Panie Stanisławie, no, chciałem zapytać właśnie o, o pozycję Rosji. No skoro, skoro wiadomo, że pełnoskalowa wojna polega na niszczeniu infrastruktury, dlaczego tego nie czynią? To rok już trwa ta przepychanka i właściwie nie wiadomo, jak to się ma skończyć, skoro faktycznie ta wojna nie jest prowadzona tak, jak powinna być.
Proszę pana, no nie wiem, bo Putin mi się nie zwierza, ale nie, ale się można domyślić, domyślić tego z wypowiedzi sekretarza generalnego NATO, pana Stoltenberga. Otóż pan Stoltenberg, kiedy Polska zadeklarowała, że, znaczy Jarosław Kaczyński konkretnie, jak przyjechał salonką tam do Kijowa, to tak był z własną odwagą, że tak powiem, poruszony, że zaproponował, żeby NATO wysłało na Ukrainę uzbrojoną po zęby misję pokojową. To znaczy, że wdałoby się NATO w bezpośrednią konfrontację militarną z Rosją. Sekretarz Stoltenberg powiedział, że to nie jest dobry pomysł, dlatego że NATO nie jest stroną tego konfliktu i nie zamierza nią być, a wtedy sytuacja mogłaby się wymknąć spod kontroli. Więc najwyraźniej wszystkim stronom tego zależy na tym, żeby sytuacja nie wymknęła się spod kontroli, bo proszę zwrócić uwagę, Amerykanie wprawdzie obiecali Ukrainie dostarczenie rakiet dalekiego zasięgu, to znaczy powyżej do stu pięćdziesięciu kilometrów, nie tylko takich do osiemdziesięciu, ale do stu pięćdziesięciu kilometrów zasięgu, ale w końcu nie dostarczyli, bo powiedzieli, że sami mają mało i nie dadzą, bo nie chcą się rozbroić. Więc najwyraźniej wszyscy, mało tego, niedawno była taka, pojawiła się taka informacja, że Ukraina zaatakowała na terytorium Rosji jakieś cele. No i co się stało? Rzecznik prezydenta Zełenskiego, pan Michajło Podolak, powiedział, że to jest ruska prowokacja, że nic takiego nie było, ale na szczęście przyznała się taka formacja Rosjan, którzy, którzy służą po stronie ukraińskiej, że to oni tam zrobili. No to tak. Wprawdzie po stronie ukraińskiej służą, ale to Rosjanie, więc tego. Więc obydwie strony dążą do tego, żeby ten konflikt utrzymać pod kontrolą, a rosyjskie siłowiki uważają, że to Droga donikąd. Zobaczymy. Putin też się znajduje pod presją chyba z ich strony. W związku z tym no, bardzo możliwe, że i tam dojdzie do pewnych przewartościowań, ale na razie jest tak, jak jest.
Ale na razie Putin nie prowadził wojny, tylko chodziło mu o zakład ten, dlatego nie bombardował infrastruktury takiej.
No to dlatego, tak, tak, to proszę pani, proszę pani, to jasne. Teraz w ogóle w dzisiejszych czasach nie ma żadnych wojen.
Nie, ale chodzi mi o to, dlaczego Putin nie, nie uderzył w taki sposób normalny, że nie zniszczył tego, tamtego.
No,
Dlatego, że on nie chciał tego, żeby to było uznane, że to jest wojna.
proszę pani, to Putin oczywiście nazywa te działania specjalną operacją wojskową.
Mhm.
Ale to są inne określenia. Na przykład, no, zacznę od tego, że kiedyś zaniepokojony słuchacz Radia Erewań zwrócił się z pytaniem, czy będzie wojna. Na co Radio Erewań mu odpowiedziało, że wojny oczywiście nie będzie, natomiast rozgorzeje taka walka o pokój, że nie zostanie nawet kamień na kamieniu. Więc można operacje wojskowe rozmaicie nazywać, jak Amerykanie nazywali, bo też nie prowadzili żadnej wojny. Nawet operację tą, jak to...
No, przecież mógłby odciąć dostawy.
Pustynna burza. Walka o demokrację.
No mógłby, proszę pani, no to właśnie dlatego mówię, że prowadzi dziwną wojnę.
Yy, no mógłby, a nie robi tego. No tak mu właśnie, to, żeby to nie było, że to wojna.
Że prowadzi dziwną wojnę. No powiadam, siłowiki go za to krytykują. Co on zrobi, to nie wiem. No mówię, nie tłumaczy się przede mną, więc, ale no, wojna dziwna, nie tylko ja widzę, że to jest dziwna, tylko siłowiki też to widzą. Więc Amerykanie prowadzili tą operację pokojową w Iraku, a misję stabilizacyjną w Afganistanie. Także też nie nazywali tego wojną, chociaż strzelali jak najbardziej. Jak to w sześćdziesiątym ósmym roku wiec taki był w marcu sześćdziesiątego ósmego roku na U M C S-ie w Lublinie i tam na tym wiecu przemawiał taki student z Syrii, no i powiada, że u nas to tam łagodnie jeszcze te represje wobec studentów się odbywały. Mówi, u nas w Syrii to strzelali strzałami. <laughs> Tak powiedział, strzałami. No to jak wszyscy usłyszeli, że strzałami, to śmiech chóralny się rozległ, bo to brzmiało dosyć dwuznacznie. Więc no, myślę, że intencją obydwu stron jest nieprzekraczanie Rubikonu. Jest nieprzekraczanie Rubikonu, dlatego że no, żeby się sytuacja nie wymknęła spod kontroli.
Także tak, to proszę bardzo.
Ja, ja, ja mam...
Ja tylko prośbę mam, proszę Państwa, gdybyście mogli do mikrofonu albo powtórzyć, ponieważ ci, co oglądają nas przez internet, proszą, że nie słyszą zadawanych pytań. To może jakoś do mikrofonu albo powtórzymy pytanie.
No to tu są mikrofony, tak.
To jest ten nasz.
Aha.
Znaczy ja będę starał się głośno i generalnie krótko, ale ba, y, bardzo jestem ciekaw e, pan, znaczy opinii, ale może wiedzy przede wszystkim.
Proszę bardzo, to w razie czego to będę powtarzał.
W dziewięćdziesiątym czwartym roku w Budapeszcie y, podpisano Wielka Brytania, Francja, Stany Zjednoczone i Rosja podpisały, dały gwarancję Ukrainie na e, integralność w zamian za pozbycie się e, broni atomowej.
Integralność terytorialną.
Czyli de facto te państwa y, stały się w tej chwili stroną konfliktu w świetle prawa, można powiedzieć, międzynarodowego. Ale mnie bardziej interesuje w tym kontekście, czy pan kiedykolwiek słyszał, żeby przez te lata od dwa tysiące piętnastego roku, kiedy Ukraina straciła Krym, e, czyli straciła swoją in, integralność, żeby Ukraina e, dopominała się, e, e, próbowała to wyegzekwować na arenie międzynarodowej, bo, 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 bo ja nigdy nie słyszałem, ale, ale moja wiedza na ten temat i, i, i mnie to dziwi, bo to jest
Nie słyszałem. Nie, nie słyszałem. Też, też nie słyszałem. Raz tylko, raz tylko jakiś taki mniejszej rangi dygnitarz ukraiński o tym przypomniał, ale tylko raz to się zdarzyło, natomiast tak to nie. Moim, w moim przekonaniu, no teraz spójrzmy na to z punktu widzenia amerykańskiego czy brytyjskiego. Zresztą tu brytyjsk, Wielka Brytania jest jeszcze lepszym przykładem, dlatego że na przykład w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku w kwietniu udzieliła Polsce takich gwarancji. No ale po co? Po to, żeby nas ośmielić do wejścia do wojny. To jest taka, proszę Państwa, pokutuje w Polsce taka, takie przekonanie i to wśród ludzi nawet wykształconych, że w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku Wielka Brytania i Francja weszły do wojny w obronie Polski. To nieprawda. Odwrotnie. Polska w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku stanęła do wojny w obronie mocarstwowej pozycji Wielkiej Brytanii i Francji, ryzykując wszystko łącznie z własnym istnieniem. Dlaczego? Dlatego, że do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego, czyli do Paktu Monachijskiego, Hitler, nawet jak Niemcy Korzyści, jakie się odnosiły z łamania traktatu wersalskiego, to on zawsze dążył do wywołania wrażenia, że to nie jest obalanie traktatu wersalskiego czy obgryzanie go, tylko usunięcie takich najbardziej rażących niesprawiedliwości. Dlatego zabiegał o zgodę Wielkiej Brytanii i Francji. Ostatni taki moment to jest pakt monachijski, kiedy, na którym Wielka Brytania i Francja jako gwarantki porządku wersalskiego wyraziły zgodę. Natomiast śmiertelny cios porządkowi wersalskiemu został zadany dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy w Moskwie Niemcy i Sowieci podpisali pakt Ribbentrop-Mołotow, który co? Dzielił Europę na strefę niemiecką i strefę sowiecką. Bez pytania o zgodę Wielkiej Brytanii i Francji. To stworzyło nową zupełnie sytuację, bo jeżeli można dzielić Europę między Niemcy i Rosję bez pytania Wielkiej Brytanii i Francji, to znaczy, że one już utraciły status mocarstwowy. No bo skoro można to robić bez ich tam zgody, to znaczy, że one już nie. Że mocarstwami europejskimi pierwszej rangi są te, co dzielą. I to postawiło przed rządem brytyjskim i francuskim no, poważną kwestię, co w tej sytuacji robić. Czy przyjąć do wiadomości pakt Ribbentrop-Mołotow, ale to oznaczało rezygnację z mocarstwowego statusu, czy też bronić go siłą. No i zdecydowali się na obronę siłą, tym bardziej, tym łatwiej im przyszło to, że zgłosił się ochotnik, który zadeklarował gotowość tej obrony mocarstwowego statusu Wielkiej Brytanii i Francji za wszelką cenę, nawet za cenę własnego istnienia. Tym ochotnikiem była Polska. I tu sytuacja Ukrainy jest podobna. Sytuacja Ukrainy jest podobna. No, z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych zwłaszcza, sytuacja, kiedy mogą wojować na Ukrainie z Rosją do ostatniego Ukraińca, nie angażując własnych sił zbrojnych, no to, to jest prawdziwy dar niebios. To jest prawdziwy dar niebios. No i, a tym bardziej, że teraz prezydent Zełenski już też nie ma odwrotu. Też nie ma odwrotu. On już teraz musi brnąć do przodu aż do, do końca. Bez względu na to, jaki ten koniec był. No wyobraźmy sobie, że następuje zamrożenie konfliktu.
No to tam Służba Bezpieki Ukrainy przez jakiś czas na pewno by tłumiła wszystkie takie głosy, ale prędzej czy później by pojawiło się pytanie, no to po cośmy to wszystko robili? Trzeba było uniknąć wojny od razu na samym początku, bo straciliśmy te terytoria, czyli rozbiór Ukrainy nastąpił tak czy owak, no ale można było nie ponieść tylu ofiar i nie zniszczyć w ten sposób kraju. Więc dlatego mówię, że prezydent Zełenski też jest pod presją. On też, no teraz jest tam ukochaną duszeńką wszystkich, ale no to się prędzej czy później może skończyć. Jak już nie będzie potrzeba, nie będzie takiej potrzeby. No jak my to wiemy, to on jeszcze lepiej to wie. Proszę bardzo.
Czy wiadomym jest, jak dalece Chiny są zaangażowane w tą wojnę?
No mniej więcej tak. Przede wszystkim Chiny nie mogą, można, można powiedzieć tak, Chiny nie, nie są zainteresowane likwidacją Rosji, bo to na pewno nie.
No tak, ale już się pojawiają mapy, mapy Rosji z nazwami chińskich.
Nawet, proszę pana, no to jasne, to oczywiście, że na wszelki wypadek to sam wie pan, jasne, że tak. Natomiast Chiny nie są zainteresowane likwidacją Rosji, ani nawet zbytnim jej osłabieniem, dlatego że w takiej sytuacji byłyby osamotnione w konflikcie przy ostatecznym rozwiązywaniu kwestii chińskiej, jaką by wtedy podjęły Stany Zjednoczone.
No tak, ale jeszcze mają w zanadrzu Indie i Amerykę Południową.
Proszę pana, to mają w zanadrzu, ale nie wiadomo, czy Indie by się nie wymknęły z tego zanadrza, bo to wie pan, to nie są żarty w takiej sytuacji. Przykład Rosji by działał odstraszająco. Indie no, mają broń jądrową i tak dalej, są najliczniejsze, można powiedzieć, demograficznie. No ale to przy broni masowej zagłady to demograficzne, demograficzną nadwyżkę można zlikwidować w jednej chwili, także to nie jest aż takie, taki problem. Także myślę, że Chiny w ten sposób myślą. Nie chcą zostać osamotnione, jak będzie konfrontacja ze Stanami. Muszą mieć sojuszników. No i o intencjach chińskich to świadczy BRICS. To jest dwa tysiące jedenasty rok. Celem BRICS-u jest przecież detronizacja dolara z funkcji waluty światowej. To jest naprawdę poważny powód do wojny. Dlatego, że dopóki dolar pełni funkcję waluty światowej, dopóty Stany Zjednoczone mogą ciągnąć z tego grubą rentę.
Na czym polega w tej chwili funkcjonowanie Stanów Zjednoczonych? Jeszcze nie teraz, ale w dwa tysiące ósmym roku. Jak byłem w Nowym Jorku, to zepsuł się zegar długu publicznego na Times Square. To znaczy nie zepsuł się, tylko zabrakło okienek. Bo tyle zer już narosło długu Stanów Zjednoczonych, że ten konstruktor tego zegara nie przewidział, że aż coś takiego będzie. Zabrakło okienek. I to nie jest specjalnie groźne, dopóki dolar jest walutą światową. Ale gdyby któregoś dnia przestał być, no to wtedy by się to by się zrobiło groźne. Dlatego, że dopóki dolar jest walutą światową, no to płaci się dolarami za ropę, za wszystko, prawda? A jakby tak pojawiła się alternatywna waluta i na przykład państwa eksportujące ropę, czy tam coś innego powiedziałby, nie, to my dolarów nie chcemy.
No, Kaddafi miał taki pomysł.
No, to, to za to go, że tak powiem, przypłacił to życiem, tak samo jak Saddam Hussein wcześniej. Więc tak, to jest powód do wojny.